To jest ciekawe, jak ze zwykłego smartfona może zrobić aparat.
X dwieście Ultra testowałem ostatnio i już sam w sobie jest świetnym smartfonem fotograficznym, ale jak się dołoży to cudo, to może być bardzo ciekawie.
Swoją drogą materiał jest dzięki Pirzowi, który zagadał mnie, czy chce się pobawić jego lunetą. Ja się zgodziłem. Także dzięki.
Swego czasu miałem Xiaomi piętnaście Ultra na testach z dodatkowym gripem, który tworzył taki półaparat. Vivo poszło dalej, oprócz gripa mamy dodatkowy obiektyw na teleobiektyw. Jeżeli jeszcze łapiecie, to podkreślam, że to jest rozszerzenie peryskopu, a nie głównego aparatu. Gdyby przyszedł wam do głowy pomysł, żeby kupić sobie taki zestaw, to otrzymacie oprócz samego obiektywu etui, które jest potrzebne do zamontowania obiektywu. Jest to podobny system co w Xiaomi, bo element mocujący obiektyw można zastąpić ozdobnymi ringami, żeby smartfon dostał charakteru. Jednak najwięcej charakteru ma moim zdaniem bez tego pierścienia. Wygląda tak przyjemnie surowo.
Używam dosłownie trzy dni ten obiektyw, ale pomyślałem że sobie, że i tak nagram na jego temat materiału taki bardziej wrażeniowy, bo jest sezon teraz ogórkowy, nie ma jakoś wielu smartfonów do testowania, więc miałem chwilowy przestój, ale uważam, że ten sprzęt zasługuje na choć odrobinę waszej uwagi.
Etui jest o tyle fajne, że ma dodatkową nóżkę, ale nijak się z tego nie da skorzystać przy fotografowaniu, a szkoda, bo taki półstatyw byłby bardzo przydatny. Same pierścienie są średnie, dwa na trzy są plastikowe i to tak średnio wykonane, trzeci za to jest metalowy, jest naprawdę spoko. Etui zamontowane pozwala wkręcić obiektyw niczym takim zwykłym aparacie. System mocowania jest naprawdę bardzo podobny. Na samym obiektywie jest takie karbowanie, które przynosi na myśl pierścień do zoomu albo przynajmniej regulację ostrości, ale nic takiego tutaj nie ma. Po zdjęciach myślałem, że luneta będzie większa, ale spokojnie zmieści się w pustej kieszeni, ale to zdecydowanie nie jest kompaktowy sprzęt do noszenia na co dzień. Obiektyw jest stałoogniskowy i to trochę taki dzong dla mnie przy tej cenie, bo wydaje mi się, że można było tutaj zastosować zoom, aczkolwiek trzeba pamiętać, jak mały jest to sprzęt. Tak czy inaczej zoom optyczny zmienia się z osiemdziesięciu pięciu milimetrów domyślnie na peryskopie wbudowanym na dwieście milimetrów, czyli to ekwiwalent około sześciokrotnego zoomu optycznego dla tego peryskopu.
Zatem czy w takim razie w ogóle to ma sens, skoro w smartfonach mieliśmy już bardziej, powiedzmy, zaawansowany zoom optyczny, jeżeli chodzi o jego krotność, bo to nie jest nic rewolucyjnego pod tym względem.
Tutaj można powiedzieć, że fajnie, bo to prawdziwa jakość optyczna. Z drugiej strony już były smartfony na rynku z przybliżeniem dziesięciokrotnym optycznym i myślę tutaj o Samsungu.
Jednak diabeł tkwi w szczegółach, bo ten obiektyw ma wtedy jasność dwa i trzy dziesiąte i plastyka, jaką oferuje, jest nieporównywalna do czegokolwiek innego, co wcześniej mogliście widzieć w smartfonach. Ale porównajmy sobie te zdjęcia z obiektywu i bez niego. To jest taka, powiedzmy, pętla, gdzie zaczynam obiektywami wbudowanymi i potem od dwustu milimetrów kontynuacja jest na obiektywie dodatkowym. Spektrum zoomu staje się w ten sposób absurdalnie dobry, jak na telefon. dwieście milimetrów jest bezstratne i tu A I nie włącza się, ale przy ośmiuset milimetrach widać, że poprawiane są struktury sztuczną inteligencją, tym bardziej na tysiącu sześciuset milimetrów. To jest ekwiwalent około pięćdziesięciokrotnego zoomu. To przybliżenie też często wychodzi lekko poruszone, nieostre, dlatego do ośmiuset milimetrów uważam zdjęcie za naprawdę super poziom. Powyżej, no, różnie bywa. Musimy też porozmawiać sobie o filmach. W ich przypadku miałem duże oczekiwanie, bo to optyka w przypadku filmów jest kluczowa, a algorytmami trudno jest wyciągnąć wideo za uszy. Oprócz tego, że wyglądacie jak dzikusy na mieście z czymś takim, a sąsiedzi na balkonach patrzą z podejrzeniem, tak rezultaty nagrywania to mistrzostwo świata. Odległość matrycy od aparatu robi tu robotę, jest głębia cudowna. Szum jest niewielki lub go praktycznie nie ma. Ponownie dwieście i czterysta milimetrów jest super, powyżej widać już zmiękczenie obrazka i spadek detali charakterystyczny dla przybliżenia cyfrowego. Tak czy inaczej, po filmach, które X dwieście Ultra nagrywałem, zaczynam rozumieć cenę tego obiektywu.
Jeżeli jedziecie na wakacje, lubicie robić zdjęcia, nie chcecie brać dużego aparatu, to coś takiego naprawdę może mieć sens, bo robicie taki myk. Klik, odczepiacie telefon do kieszeni, może niekoniecznie z tym gripem, a do drugiej kieszeni idzie obiektyw i w momencie, gdy chcecie zrobić fajne zdjęcie albo macie super kadr, który wymaga większego zooma, no to sobie po prostu to wkręcacie. Całość możecie sobie zawiesić na szyi, bo są też paski i w ten sposób jest zabawa od początku ze smartfonem. To jest w ogóle niesamowite, że w dzisiejszych czasach można tego typu rzeczy konstruować.
Obiektyw zbudowany jest aż trzynastu soczewek połączonych w trzy grupy. Cudownie wygląda plastyka tych zdjęć, o czym mówiłem, powtarzam to świadomie, bo to mistrzostwo świata. Gdyby ktoś położył mi te foty przed nosem i zapytał, z jakiego aparatu to zdjęcie, to w życiu nie przyszłoby mi do głowy, że to może być smartfon. Myk tego obiektywu jest taki, że musiano zastosować tutaj jakiś cyfrowy inwerter. Obraz w trybie automatycznym jest odwrócony i dlatego wymusza obiektyw korzystanie z dedykowanego trybu dla zewnętrznego obiektywu. Przez to nie skorzystacie z trybu nocnego, landscape, a to trochę boli. Za to pozostawiono nam tryb sceniczny, który bardzo, bardzo chciałbym wypróbować na jakimś koncercie, ale nie miałem ku temu okazji. Natomiast podrzucam wam TikToka, żebyście sobie wyobrazili, jak to może być kapitalne.
W zestawie jest jeszcze uchwyt na statyw. Wygląda to ekscentrycznie, ale jak już wywala się tyle hajsu na gadżet, to miło, że o tym pomyślano, a nawet wyścielono wnętrze uchwytu welurem. Sam grip jest wsuwany w etui, bo bez niego nie założycie go pewnie na telefonie. Ma pokrętło do ekspozycji, przycisk do nagrywania filmu, spust migawki z zintegrowanym pokrętłem do zoomu. Nic nowego, znamy to. Ma on do tego wbudowaną baterię dwa tysiące trzysta miliamperogodzin i mocowanie do statywu. W zestawie są jeszcze jakieś tam paski, żeby sobie zawiesić telefon na szyi i całość przyszła w dwóch osobnych pudełkach. Pytanie na koniec. Ile to kosztuje? Z AliExpress coś takiego to około tysiąc czterysta złotych, więc można za te pieniądze mieć już spoko smartfona, ale tak jak wspomniałem, po czasie jestem w stanie zrozumieć tę cenę.
Oczywiście, to jest gadżet dla typowych freaków, a nie dla osoby, która chce mieć fajny aparat w kieszeni zawsze. Ten smartfon sam w sobie jest już świetnym obiektywem, szerokokątnym, trzydziestoopięciomilimetrowym i teleobiektywem, więc do zadań zupełnie naturalnych, gdzie chcemy szybko coś kliknąć, jest świetny. Ale jeżeli chcecie się pobawić, to te dwie zabawki mogą zainteresować wiele osób. To była krótka, ale bardzo fajna przygoda i uważam, że w smartfonach potrzebujemy właśnie tego typu powiewu świeżości. Czy to będzie dodatkowy obiektyw, czy... no właśnie, może dokładany projektor? Chciałbym, żeby nieco więcej się działo, aniżeli tylko bitwa na to, kto da cieńszą obudowę. Cześć i do zobaczenia.